Okazuje się, że osoby sięgające po telefon zaraz po przebudzeniu nieświadomie programują swój mózg na konsumpcję na resztę dnia. I to sprawia, że dużo trudniej potem osiągać i kontrolować swój grafik, bo mózg nieświadomie cały czas jest zaprojektowany do konsumpcji, a nie do tworzenia. Jako trener i specjalista od pracy mózgu powiem Ci, jak odzyskać kontrolę nad swoimi porankami. A jest to ważne, bo decyduje to o tym, czy dzień będzie pasmem gaszenia pożarów, czy osiągniesz coś, co na koniec dnia będzie dla Ciebie sukcesem. Ja nazywam się Bartek. Jestem fizjoterapeutą i specjalistą od pracy mózgu. Moją misją jest pokazać, że osiąganie ponadprzeciętnych efektów to nie praca do upadłego. To inteligentne zarządzanie swoim zasobem, o którym bardzo dużo ludzi zapomina, czyli zarządzaniem swoją energią. A nie przedłużając, zaczynamy. Wyobraź sobie, że każdego dnia rano budzisz się z pewnym budżetem dopaminy i każda akcja, którą wykonujesz, uszczupla ten budżet. A jak wiemy, dopamina odpowiedzialna jest za motywację, chęć do działania i osiąganie celów, na których nam zależy. Więc jeżeli od samego rana scrollujesz telefon i oglądasz rzeczy, które tak naprawdę pochłaniają twoją dopaminę, to potem o dwunastej okazuje się, że poziom twojej dopaminy jest na poziomie dwudziestu procent. No i nie masz się co dziwić, że nie masz energii. W tym filmie powiem Ci, jakie są nawyki i jakie są sposoby na to, żeby zarabiać dopaminę, a nie tylko ją wydawać. Bo to właśnie zarabianie dopaminy jest kluczem do tego, żebyś przejął kontrolę nad swoim dniem. To jak wygląda to zarabianie dopaminy? Przedstawiam Ci protokół trzy S. Składa się on z trzech kroków, które najlepiej zrobić każdego poranka, żeby nastawić się na zarabianie, a nie konsumowanie dopaminy na cały dzień. Pierwsza sprawa to szklanka. Szklanka wody, najlepiej z elektrolitami, zaraz jak wstaniesz. Twój mózg po całej nocy jest odwodniony. Ciało bardzo mocno pracowało, żeby się oczyszczać i regenerować. Więc najlepsze, co możesz dla niego zrobić, to zaraz po wstaniu uzupełnić tą wodę. Druga sprawa to światło, czyli najlepiej by było wyjść na zewnątrz, popatrzeć na światło dzienne, żeby pokazać ciału, że ma już wstawać, żeby się zwiększył poziom kortyzolu i dało Ci to automatycznie energię. Trzecia sprawa to squat, czyli przysiad, czyli wykonanie ruchu, który będzie pomagał w produkcji dopaminy. I mówimy tutaj o wielostawowych ćwiczeniach.
Czyli na przykład przysiad, pompka, możemy zrobić różnego rodzaju deski, ćwiczenia, które pobudzą produkcję dopaminy. I nie o to chodzi, żebyś robił codziennie rano piętnaście minut treningu, bo to od razu wielu może powiedzieć, a nie będę. Możesz zrobić dwie minuty, pięć minut, kilka serii przysiadów, serię pompek, wykroki. Ile ci zajmie to? trzy minuty, a nastroi to twoje ciało do osiągania, czyli szklanka wody rano, światło słoneczne i mikrodawka ruchu. Myślisz sobie, że to nic nie zmieni? Co kilka przysiadów może zmienić w mojej motywacji i w moim osiąganiu na resztę dnia. Opowiem Ci historię Marka. Marek jest moim klientem i chodzi do mnie na treningi personalne. I pewnego dnia Marek mi powiedział, że on już nie daje rady. Jest zmęczony, ciągle wykończony, a każdego dnia rano wstaje całkowicie wykończony i nie może zabrać się do pracy. I dałem mu taką wskazówkę, żeby właśnie codziennie rano pił wodę z elektrolitami, a podczas pracy, bo pracuje z domu, zamiast siedzieć i odpoczywać, żeby poszedł sobie i zrobił kilka przysiadów, kilka wykroków, żeby po prostu się lekko pobudzić. Po tygodniu widzieliśmy się na kolejnym treningu i widzę, że jakiś jest bardziej energetyczny. I przyszedł pełny uśmiechu i mówi, że no, nie wierzyłem, ale faktycznie to działa. I możesz mi nie wierzyć, ale naprawdę spróbuj to, zobacz i naprawdę może Cię zaskoczyć to, jak tak mało może nastawić Cię na resztę dnia. Protokół trzy S to jedna z wielu metod, które wykorzystuję do zarządzania energią. W tym produkcie znajdziesz dwie sekcje. Pierwsza sekcja to na ratunek, czyli zestaw krótkich metod, które szybko podniosą Twój poziom energii. A druga sekcja to protokoły ruchowe, gdzie znajdziesz protokół ruchowy na poprawne rozgrzanie się rano, czyli poranny Kickstarter, oraz trzy treningi na zwiększenie energii podczas dnia pracy. I nie są to treningi, przy których się jakoś spocisz, bo to o to w ogóle nie chodzi. Chodzi o to, żebyś miał energię do osiągania. Jeżeli to Cię interesuje, to link jest w opisie, a na dzisiaj dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia w następnym filmie.